Ja, słyszałeś podłogę?
Ale dobrze jest.
No, zderzaki leżą kurwa w błocie. Je, ale ty.
A to był ten skok pewnie tam. Co mówił? Nie ta skarpa taka. Ty tylko takim jeepem jak wjedziesz, to zobacz co robi, nie?
Pierdolę.
Ja wysiadam!
Ja wysiadam, kurwa. Jak za szybko, to się wyjebie.
Strach, strach! Za kierownicą to nie, ale... Tam jest strach, nie? Bo, bo tam jest wyskok, nie?
Ja to trzeba delikatnie, bo z rozpędu to mi się wyjebie.
No tam wyskoczy, nie? Tylko w jeepie...
A myślałem, że już zostanie.
Ja już myślałem już, nie?
No bierzemy tą góreczkę?
<laughs>
Wyjebiesz się. Co? Wyjebiesz się.
Nie, to...
Już tu podjeżdżałem. To weź tych z tyłu wypuszczę.
<laughs> Weź mi z tyłu.
Na maskę ich posadź.
Bo oni nie mają klatki z tyłu. Dla bezpieczeństwa.
Ty, ale ja dzisiaj pionowo stałem też, nie?
To ja jebie.
Pojebane jest.
Ja pierdolę. Tu dach jak chuj, bo ja pierdolę. To jest silnik, kurwa, z przodu to dzieje.